Wilhelm Sasnal, zapraszam serdecznie.
Dzień dobry.
Wilhelmie, ten tytuł oczywiście jest nieprzypadkowy. Był pokazywany w takim cyklu, który mam przyjemność moderować od lat w Centrum Sztuki Mościce, goście Łukasza Maciejewskiego, gdzie również właściwie myślę, że wszystkie filmy sygnowane twoim nazwiskiem i a, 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 a Anki Sasnal, którą serdecznie pozdrawiamy, były pokazywane. Bo skoro zaczynamy taką prezentację dokonań Tarnowian, czy ludzi wywodzących się z Tarnowa, ty byś powiedział z Mościc, no to trudno znaleźć bardziej mościcki film niż Huba. Opowiedz, jak, jak powstał, jak narodził się pomysł, żeby właśnie tutaj nakręcić Hubę.
To jest tak, że do, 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 do filmu potrzebowaliśmy osoby, która będzie pracownikiem fabryki. Jednocześnie ta fabryka będzie <clears throat> ta fabryka będzie, może inaczej, bo ja trochę to odwróciłem. Oczywiście najpierw był pomysł na to, żeby wykorzystać historię osoby, która pracuje na zakładach azotowych. W ogóle zakłady azotowe są takim miejscem, z którym jestem związany też poniekąd rodzinnie. Wychowywałem się w, w bezpośrednim sąsiedztwie fabryki. I ona gdzieś tam była takim, mogę powiedzieć, że organizmem, który, który, który nad tym wszystkim dominował. Na dobre i na złe. No i też wymyślając tę historię z Anką, oczywiście wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że chcemy nakręcić film o mężczyźnie, który, który zostaje, który, który przestaje pracować na zakładach. No i to było oczywiste, że, że to będą Mościce, że to będzie, będą zakłady azotowe.
Ta przestrzeń zakładów azotowych, nawet dokładnie tego rejonu, który jest sfotografowany w filmie Okolic Centrum Sztuki Mościce, to jest twoja przestrzeń oswojona bardzo mocno, ponieważ dokładnie tutaj spędziłeś dzieciństwo i, i, i młodość.
Ponieważ ten festiwal chce, czy ta impreza chce, bardzo chce dotykać tych korzeni, no to zapytam, przepraszam za, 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 za patos, ale możesz go, go unieważnić właśnie o te korzenie, o, o, o Mościce.
No właśnie to jest coś, czego, czego nie chcę unieważniać bynajmniej. To jest tak, że ja bardzo mocno właściwie podkreślam to, że jestem stąd. Mało tego, jest to miejsce, do którego jestem bardzo przywiązany i teraz mieszkając w Krakowie, mam takie, w miejscu, gdzie mieszkamy, mam takie właściwie, to są bardzo miłe te, takie tak zwane flashbacki z dzieciństwa. Mam, co, jest coś takiego, co mi przypomina, co mi przypomina Mościce. To akurat jest w miejscu, w którym teraz mieszkamy i to jest bardzo miłe. I chcę powiedzieć, że, że Mościce to jest coś, co jest bardzo mocno we mnie. Ja, ja mam być może do Mościc dosyć, a, a, a w każdym razie do Mościc mojego dzieciństwa dosyć bezkrytyczny stosunek. I w, przez to, że parę razy przenosiliśmy się z rodziną z miejsca na miejsce, mimo tego, że właściwie mieszkamy i całe nasze życie jest gdzieś tam z, zorientowane wokół Krakowa, to ja nie, to ja mam taki dosyć swobodny stosunek, nie mam, nie, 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 nie czuję się <laughs> chyba tak bardzo krakowianinem jak mościczaninem. I wciąż myślę, że te, że te zakłady azotowe i ten potencjał, jaki one niosą, jeżeli chodzi o tę warstwę wizualną dla mnie, to jest, to jest tak szalenie inspirujące, że ja wiem, że to nie jest coś, co się, co się skończyło w momencie, kiedy skończyliśmy kręcić ten film, tylko to jest coś, co, co właściwie pewnie, <clears throat> do czego kiedyś pewnie powrócę.
No właśnie, bo, po, po, powiedziałeś o y, ważnej sprawie, że kończąc jakiś etap, zaczynając kolejny, nie wiem, zakładając rodzinę, wyjeżdżając do innego kraju, do innego miasta, do innego miejsca, y, bywa i tak, to przecież jest też, rozmawiamy o medium filmowym w tym momencie, y, ważny motyw y, kina, że chcemy y, odciąć y, się od tego miejsca na zasadzie albo buntu, albo rozczarowania tym miejscem, albo ym, przewrotności jakiejś, ucieczki od. Y, ale to miejsce, z którego pochodzimy, naznacza, prawda? Tak czy inaczej. I jak naznacza dla y, artysty, jak naznaczyło ciebie? Czy y, No bo wątków możemy się doszukiwać, ale czy rzeczywiście Mościce, Tarnów to jest to podglebie, które, z którego korzystasz, nawet jeśli jest to nieuświadomione? Czy masz taką, takie podejrzenie, że właśnie tak jest?
Nie, raczej nie. To nie jest. To wydaje mi się, że Mościce... Może Mościce są dosyć wyjątkowe przez to, że ta, może też przez, przez, przez klimat, w, jaki się wycho- w jakim się wychowałem. Chodzi mi teraz o rodzinę, o to, że, że wychowałem się trochę w kulcie dziadka, który, który pracował przez wiele lat na zakładach. Moi dziadkowie przyjechali przed wojną tutaj do pracy, więc to było, to było, to jest to swego rodzaju taki mit zało- założycielski, z którego ja, na którym ja gdzieś tam, z którego ja korzystam skwapliwie. To była taka wiara w modernizm, to, że że wiele rzeczy jest mm, możliwych, takie właściwie myślenie pozytywistyczne, wiara w pracę, w postęp, więc, więc myślę, że z tego korzystam. Natomiast wydaje mi się, że Tarnów mm, jako miasto jest no, taki jak te pozostałe stutysięczne miasta. Tutaj bym akurat tego nie, nie przeceniał i <clears throat> o ile bo ciekawe, że wspomniałeś o, wspomniałeś o tym buncie. Ja właściwie nie musiałem się jakoś tam... Nie, to ciekawe, że ja nigdy nie, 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 nie miałem potrzeby takiej buntować się przeciwko Mościcom. Natomiast mam taką potrzebę właśnie, żeby się buntować przeciwko <laughs> Tarnowowi, Krakowowi, Warszawie. Natomiast nie należy, tak mi się wydaje, że łatwo jest, łatwo jest się buntować wobec czemuś tak bez, wobec czegoś tak bezbronnego, jakim, jakim jest taka trochę enklawa, małe miejsce jak Mościce, więc tutaj nie, nie mam takiej potrzeby i byłoby też to trochę takie chyba, nie wiem, no nie, to, to raczej nigdy, nigdy nie miałem takiej potrzeby, żeby się na szczęście odcinać. Poza tym jest takie powiedzenie, wiem, że ono funkcjonowało jeszcze za P R L u, jest brutalne i bardzo niepoprawne politycznie, e, mm, że chłop może wyjść ze wsi, ale wieś nie wyjdzie z chłopa. Wydaje mi się, że ja mogę wyjść z, z Mościc, ale Mościce nie wyjdą ze mnie. No i trochę tak, tak jest chyba.
Wspomniałeś o dziadku. Czy ta postać, którą zobaczymy w głównej roli, to nie jest aktor, prawda? To jest, to jest mężczyzna, którego znaleźliście w teatrze amatorskim W Krakowie, popraw mnie, jeżeli jestem w błędzie, występował, nie wiem, u Czesława Mozila w teledyskach.
Być może. Tak, chyba w teledyskach, ale on nie był aktorem. Znaczy, on, ktoś nam polecił go podczas castingu. Rzeczywiście on był amatorem i on właściwie nigdy chyba nie...
Mhm.
Natomiast on był wyjątkowy i idealny do tej, do tej roli.
Ale czy to sobie gdzieś cień dziadka? Myślałeś o dziadku w ogóle?
To raczej było, to raczej, jeżeli już, to było raczej nieuświadomione.
Mhm.
Nie, to o, o, tak mi się wydaje i wyobrażenie, jakie mam o, o dziadku, który, który zmarł, kiedy miałem cztery lata, więc trudno, żebym ja miał y, szczegółową pamięć, więc to zupełnie chyba nie ta energia, natomiast oczywiście kontekst jest podobny.
Szczegółową pamięć.
Ale to nie miało, to nie, nie, jeżeli nie, raczej nie.
Mhm. Zresztą no powiedzmy, bo pa- państwo jesteście przed filmem, nic nie będziemy zdradzali, ale e, chociaż Sasnalowie nie robią klasycznych fabuł i tutaj zdradzanie <laughs> też nie ma wielkiego, e, nie byłoby wielką przeszkodą, ale on nie dożył premiery, prawda? Był ciężko chory, kiedy ten pan, kiedy...
Tak, on był, on był ciężko chory, zresztą dowiedzieliśmy o tym, dowiedzieliśmy się o tym na planie. To była taka sytuacja bardzo niezręczna i myśmy oczywiście, mam teraz na myśli, mam teraz na myśli producentów, kier, kierowni, kierowniczkę i kierownika produkcji. Oni roz, przeprowadzili z nim kilka takich bardzo poważnych rozmów, a on, on, on jednak chciał, uważał, że to jest trochę jego taki, takie zamknięcie też życia i on rzeczywiście zmarł niedługo po, po zdjęciach.
Mhm. Mhm. No i został, dzięki Hubie został. Wilhelmie, chciałbym cię zapytać też o tę waszą drogę filmową, oryginalną, odrębną, jak wiesz, bardzo przeze mnie cenioną, chociaż świadomie skrojoną dla tych, którzy chcą się otworzyć na tego typu propozycje, bo to już jest seria ważnych tytułów. Z daleka widok jest piękny, Huba, Słońce to słońce mnie oślepiło. Teraz, jak się dowiedziałem, głównie Anka przygotowuje kolejny film pod roboczym tytułem Podróż. Parę razy na różnych etapach zadawałem ci to pytanie, również na tym etapie, kiedy było jeszcze, na, kiedy robiłeś krótkometrażówki. Czym jest dla ciebie medium filmowe dzisiaj? Kiedy pamiętam ten nasz pierwszy, wiele, wiele lat temu wywiad, kiedy mówiłeś, że to cię fascynuje, ale na zasadzie kogoś z zewnątrz. Po tych wszystkich filmach trudno powiedzieć, że, żebyś był kimś z zewnątrz, bo to medium i praca z aktorami na przykład, co pamiętam, opowiadałeś mi, że tego się obawiasz, została przez was oboje opanowana. Świadomość jest ogromna medium. To czym jest dzisiaj medium filmowe w projekcji artystów Anki Wilhelma Sasnalu?
Tak, to jest ciekawe, dlatego, bo ja mam dosyć, ja mam teraz dosyć taki chłodny i jestem dosyć zdystansowany do tego medium, ale nie dlatego, żebym nie ufał w jego możliwości. Ono mnie po prostu chyba trochę, nie wiem, wydaje mi się, że ja po prostu nie mogę, nie mogę aż tak bardzo poświęcać się temu, bo, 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 no bo nie miałbym czasu na to, co jest moją jednak najważniejszą praktyką, czyli na, na malarstwo. I te, więc, więc tutaj, ta, tak, to prawda, praca z aktorami, cała, cały ten przemysł, oczywiście nasze filmy są właściwie jakimiś takimi mikroprzedsięwzięciami, jeżeli chodzi o skalę, o budżet i tak dalej. Więc, więc to nie jest, więc to nie jest ten rozmach, co, co kino mainstreamowe, jednak no, praca z, kil, z kilkudziesięcioma osobami jest bardzo wymagająca i do tego też trzeba takich umiejętności społecznych, które na pewno Anka posiada i ona jest bardzo cierpliwa, ona potrafi teraz, dlatego, dlatego ja trochę się, te, czym jest? Ja się trochę temu przyglądam na szczęście z boku. Nie jestem tak bardzo w, jak, jak kiedyś. Nie jestem tak bardzo w tym jak kiedyś. Z tej perspektywy też widzę, jak, ponieważ film, nad którym teraz pracuje Anka, ten film, który Państwo zobaczycie, nakręciliśmy razem, ale z tej perspektywy właśnie widzę, że to Anka jest tą osobą, która, która kładzie te, naj, naj, te, te podwaliny, ona, ona jednak stawia ten fundament, czyli scenariusz i takie możliwości odczytywania go poprzez różne pryzmaty. I Anka teraz pracuje nad, Anka teraz montuje film, którego jest autorką, czyli napisała scenariusz i jest reżyserką. Jednocześnie właściwie można powiedzieć, że jest też montażystką tego filmu. A ja trochę stoję z boku. Ja, ja, ja jestem autorem zdjęć, ale nie, nie jestem współautorem, że tak powiem, nie jestem, Anka jest tym spiritus movens przedsięwzięcia. Więc yy, wydaje mi się, że to, że, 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 że nie mam, chyba nie wystarcza mi już tak bardzo energii, albo być może tem, ja też dla, nie znalazłem takiego tematu swojego, który by mnie tak, tak zainteresował. Nie mam takiej potrzeby prawdopodobnie, po prostu, żeby powiedzieć tak, chcę teraz nakręcić film.
Mhm. A czy w pracy malarskiej kino cię inspiruje? Prawie wszyscy malarze, projektanci mody, kompozytorzy muzyki mówią oficjalnie albo nieoficjalnie, że kino jest tym medium, które jest dla nich inspiracją.
Szczerze mówiąc, bardzo mało ostatnio oglądam filmów, ale to też trochę...
Mhm. To nową, bo zawsze licytowaliśmy się, zawsze oglądałeś masami te filmy.
Tak, tak, zawsze oglądałem bardzo dużo filmów, zwłaszcza wydaje mi się, że mam, że mam, że mam duże rozpoznanie w kinie polskim, ale w, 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 takim, w takim klasycznym kinie polskim, natomiast teraz kompletnie nie śledzę tego i coś się takiego wydarzyło. Nie wiem właśnie, kompletnie nie mogę tego, nie mogę tego namierzyć, skąd się to wzięło, ale stało mi się to, stało się to dosyć dla mnie, nie wiem czy obojętne, może nie obojętne, ale tak jak powiedziałem, trochę taki mam, taki jestem zdystansowany, ale wydaje mi się, że najwięcej jednak inspiracji czerpię z, z, z książek.
Życia.
Z książek, chyba, chyba z muzyki, ale, ale, ale właśnie kino trochę mniej, nie wiem dlaczego. Może to jest jakiś taki moment.
Mhm.
Największą przyjemność znajduję w czytaniu książek.
Mhm. Dobrze, to jeszcze na koniec wróćmy do Huby. Właśnie z perspektywy zawieszonego, jak czuję, na razie etapu takiej bardzo intensywnej twojej działalności jako reżysera filmowego. I jakie miejsce ma ten film? Czy wracasz do niego, czy, czy cenisz go sam? Wiem, że jesteś bardzo krytyczny, dlatego mogę ci zadać to pytanie.
Tak. To jest bardzo ciekawe, dlatego, bo to jest właśnie, to jest właśnie dowód na to, jak, jak, jak to trochę pokazuje, jak, jak, jak wygląda nasza praca z Anką. Zmierzam do tego, że Anka była, że Anka była bardzo zdeterminowana i ona wiedziała od początku do końca, czego chce. Ja natomiast przy tym filmie yy, miałem dużo wątpliwości. Uważałem, że on jest, że on jest bardzo ciężki, mozolny. Państwo zobaczycie, ale, ale, ale po, jednocześnie jeżeli Państwo możecie znaleźć w sobie cierpliwość, żeby, żeby oglądać uważnie ten film, to pewnie Państwo zobaczycie to, co ja widzę teraz, już po jakimś czasie.
Mhm.
Byłem przekonany, że to jest, coś mi mówiło, że to jest dobry film, natomiast ja może przez, przez rodzaj pracy, przez pracę z panem Jerzym, który był umierający na planie, jednocześnie Aśka Drozda z dzieckiem, tym Wojtusiem, który, który był niemowlęciem wtedy, to, to była bardzo ciężka praca, tylko bo pewnych rzeczy nie dało się reżyserować, musieliśmy czekać z kamerą, więc ja miałem taki, te, też, też miałem taki, byłem bardzo zmęczony tym filmem i teraz po, po jakimś czasie widzę, że, że Anka miała rację.
Mhm. To o czym jest Huba?
A to Państwo musicie sobie sami zobaczyć i odczytać na swój sposób.
Mhm.
Do czego Państwa zapraszam, bo to jest też tak, że właśnie ja bardzo chętnie, myślę, że z Anką też zostawiamy pole widzom.
Mhm. Mhm. A powiedz, Bo pamiętam, że znałem te filmy w tym sensie, że, że, że pokazywałeś mi je jeszcze takie kręcone na kasetach wideo szkolne z okresów technikum. To, to też były już Mościce?
Nie, nie, studiów.
Studiów, studiów, studiów.
Ja wracałem do, ja wracałem do Mościc z kamerą.
Pamiętam taki w szkole jakiś kręciłeś, to też chyba było tutaj w Chemiku, prawda?
Tak, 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 ale to ja wróciłem po już, już, już jako...
Już to były jako absolwent.
Yy, tak, tak.
Mhm. I co to były za filmy? No bo państwo tego nie widzieli.
To było... To, to, nie, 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 absolutnie nie.
Wstydzisz się tego, cieszysz się tego?
To, to były punkowe, ja też zawsze mnie jakoś inspirowały teledyski, więc, więc trochę chciałem robić takie, kręcić takie te, filmy, które by były trochę e, taką spełnieniem moich marzeń, czyli bycie, by, bycia tym, który kręci teledyski.
To były takie punkowe filmy.
Robiłem to po swojemu, więc tak, to, to były takie rzeczy.
Mhm, mhm. No dobrze, to myślę, że tu możemy zawiesić to nasze spotkanie, czekając na, myślę, niespodzianki. Państwa zachęcając też bardzo do obejrzenia znakomitej wystawy Wilhelma Sasnala w Polinie w Warszawie. Czy ta ekspozycja będzie jeszcze gdzieś przenoszona w Polsce, czy to jest tylko dedykowana?
Nie, nie, tylko to, to jest tylko, tylko tam, tak, ale, ale jeszcze, jeszcze trwa, ona będzie długo jeszcze trwać, bo, bo jest do, do y, początku stycznia, więc
Jest czas, żeby zobaczyć. Naprawdę gorąco Państwu polecam. No i nie ukrywam, że liczę na kolejne spotkania w Tarnowie, w tym miejscu, w innych miejscach i, i bardzo się cieszę, naprawdę się cieszę, bo jestem przekonany, że, że taka impreza jest okej, że ona, ona ma rację bytu i niezmiernie się cieszę, że rozpoczynamy od spotkania z wami, w tym sensie, że z Anką wirtualnie jest usprawiedliwiona, nie mogła być z nami, ale z tobą, bo to jest zawsze wielka frajda spotkać się. Dziękuję bardzo.
ja wracam do niej właśnie.
<laughs> I pozdrowisz.
Dziękuję bardzo.
Pozdrowimy od państwa, prawda? Brawa <laughs> dla Anki. Bardzo dziękuję. Wilhelm Sasnal i zapraszamy na Hubę.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na film.